Od tej pory nie jesteście drużynami młody ani młodego. Będziecie tańczyli w parach. Ale ty tańczysz z tym, ty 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 z tym. Tak po kolei, nie? Panie również. Koleżanka tańczy z tą panią, z tą panią, tańczy pary. I to jest ważne. Uwaga, najpierw jedziemy, Mariusz, gdzie?
Jedziemy do Czech.
W Czechach tańczymy poleczkę, więc uwaga, tańczymy poleczkę w parach i zobaczymy, co się będzie działo. To zaczynamy i jedziemy. Brawo dla nich! Uwaga na dzieci. I to tak właśnie, ale trzymamy się w parach, tak. Cały czas w parach, tak bardzo ładnie. Dziewczyny piszczą! Chłopaki krzyczą! Mariusz głośniej. I dobra, dziękujemy bardzo. Stajemy znowu w rzędzie, tak jak było wcześniej. I słuchajcie, na tym polega ta zabawa. Ale jak teraz będzie już to wszystko punktowane, młodzi będą osądzali, kto będzie lepszy. Mariusz, gdzie jedziemy teraz?
Jedziemy do Wiednia.
W Wiedniu tańczymy walca, więc uwaga, bierzemy się w parę, tańczymy walca, a młodzi teraz już patrzą, kto będzie lepszy. No to jedziemy. Nie podchodzimy na metr do młodych. Jak ktoś podejdzie za blisko, punkty karne. Jak na Marszu Wolności, nie? I dziękujemy bardzo. Wracamy do swoich drużyn. Szybciutko, mamy to trzy sekundy. Stajemy pięknie, pięknie, tak szybko, szybko. No, eins, zwei, eins, zwei, sznela, sznela, sznela. Kto według państwa młodych był lepszy? Panie czy panowie? Panowie! Tak stwierdzili młodzi. Dziewczyny, nie martwcie się. Mamy siedemdziesiąt cztery tańce. Nie, tamte były bez punktowania, tylko tak pokazowy był. Panowie prowadzą jedny. Mariusz, gdzie jedziemy?
Jedziemy do Francji.
We Francji teraz uwaga, odwracamy się do siebie tak równo. Panie również do panów w ten sposób, równe rzędy, równe. I zobaczymy, kto będzie lepiej tańczył kankana. Czy dziewczyny, czy panowie. Zobaczymy, czy dziewczyny pokażą bieliznę, czy nie. Więc uwaga, tańczymy kankana i jedziemy! Ale w górę nogi, w górę, wyżej, wyżej, wyżej! Panowie tak wyglądają jak w piątek reprezentacja Polski jak grała.
W piłkę trafić nie mogą. Ale wyżej dziewczęta, wyżej, tak jest, no. Zobaczcie, panowie jak się starają, zobacz, no. Ten jaki ma wyrzuty jeden, zobacz, on tak wyrzuca jak w laskali prawie, no. Dodatkowy punkt można zrobić, jak się zrobi pełny szpagat. O, brawo! Dobra, dziękujemy bardzo! Szanowni Państwo, prosta rzecz w liczeniu. Młodzi stwierdzili, że dziewczęta tańczyły lepiej. Brawo! Dodatkowy punkt dostały za szpagat, czyli dziewczyny prowadzą dwa jeden. Nie, ale panowie, spokojnie, spokojnie, jeszcze będzie, wiecie, nie, nie, nie. Mariusz, gdzie jedziemy?
Moi drodzy, jedziemy do gorącej Hiszpanii.
Gorące Hiszpanii, uwaga! Ktoś z was musi być bykiem, a ktoś z was musi być torreadorem. Ktoś z was musi być byczycą, a ktoś torreadorką. Tańczymy pasadoble. Zobaczymy, kto będzie lepszy, więc uwaga, zaczynamy! Więc uwaga, uwaga, teraz nie potrzeba się trzymać za ręce, można szaleć ile wejdzie. Ale bardziej agresywnie, bardziej, bardziej. Uwaga na parę młodą, uwaga. Ten ujeździł byka, torreador, zamiast go zadźgać, to go ujeździł. Kurwa, co tu się dzieje? Tu dziewczyna aż w obuwie spadło. Ta już w ogóle bez butów, piękna normalnie. Jeszcze, jeszcze, dajemy, dajemy. Dziewczyny, starajcie się, zobaczcie. Tak jak na nie. Laj, laj, la, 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 laj. E viva España. Laj, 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 la, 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 laj. E viva España. Dziękujemy bardzo! Proszę Państwa, było niebezpiecznie. Przypominam, że do tej pory prowadzą panie dwa jeden. Kto według Państwa młody był lepszy? Dziewczęta czy panowie?
Jak to się mówi ten na odwrót? No Emil tu wygrał Toreador takim swoim.
Według Państwa młodych panowie, brawo, mamy remis. Mariusz, gdzie jedziemy?
Lecimy do Argentyny.
W Argentynie tańczymy tango, ale w parach. Trzeba cały czas trzymać się za ręce. Tańczymy tango argentyńskie, więc uwaga, młodzi obserwują. Zaczynamy, proszę Państwa. Zobacz, co się dzieje, zobaczcie, co się dzieje. Nie podchodzimy do młodych za blisko, nie podchodzimy. To pan został sam, ale stara się jak może.
Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Tu dochodzi do agresji, proszę Państwa, nie szkodzi. Nie. Właśnie nie o to chodzi, żeby nie. Zobaczcie, zobaczcie. Przypominam, że mamy remis. I dziękujemy bardzo, wracamy do swoich drużyn. Brawo, brawo, proszę Państwa. Kto według Państwa młody był lepszy, panie czy panowie?
No Beniamin, obroniłeś sytuację mężczyzn dla panów. No.
Pani młoda, co na to?
Ja jestem posłuszna mężowi.
<laughs> Panowie! Brawo, stajemy w rzędzie, stajemy w rzędzie, szanowni Państwo. Uwaga, przed nami jeszcze cztery tańce albo trzy, nie wiem, zaraz się zobaczycie, co się będzie działo. Mariusz, gdzie jedziemy?
Jedziemy do Brazylii.
W Brazylii tańczymy, ale trzymamy się za ręce w parach Sambę de Janeiro, więc dziewczyny, teraz pokażcie, po co macie górę i dół. No to jedziemy! Brazylijski taniec. Zobaczcie, zobaczcie, jak dziewczyna, a ta, ta też ta od szpagatu. Od razu widać, że się po świecie jeździ, no. Ale zobaczcie tego łysego z brodą, co robi normalnie. Jemu tak dupką trzęsie jak niemowlak. Nie, nie podchodzimy do młodych, nie podchodzimy za blisko. Ale dziewczyny, czadu, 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 czadu. Mariusz, głośniej. Jeszcze, jeszcze. Nie podchodzimy. Samba, Samba de Janeiro. Uwaga, jeszcze dwadzieścia sekund. Dajemy z siebie wszystko. Sempre assim, de cima, de cima, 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 sempre assim. De baixo, de baixo, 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 sempre assim. De cima, de cima, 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 Mario. Si, de baixo, de baixo, baixo, baixo. Dziękujemy! Wracamy do swojej drużyny, proszę Państwa. Szybciutko wracamy, szybciutko, no mamy cztery sekundy. Kto według Państwa młodych był lepszy? Do tej pory mamy, proszę Państwa, e, remis, tak? Dobrze, dobrze powiem. Nie, jednym punktem panowie prowadzą. Jednym punktem panowie prowadzą. Kto teraz był lepszy?
Damy.
Panie! Brawo, proszę Państwa! Panowie, powiem wam tak szczerze, no naprawdę nie dziwcie się. Choćbyśmy my faceci, nie wiem, kurwa, jak to tańczyli, to nie mamy takich kształtów jak one, nie? Panie prowadzą jednym punktem, więc uwaga, jeszcze dwa tańce nam zostały i zobaczymy, co się będzie działo.
Do Ameryki jedziemy.
Jedziemy do Ameryki i koniecznie trzymamy się za ręce, tańczymy rock and roll, to jest bardzo ważna rzecz. I uwaga, uwaga, zaczynamy rock and roll, za ręce trzymamy się. Z drugim facetem. Wow! <laughs> Jezus Maria.
Mamy remis, mamy remis. Dajemy z siebie wszystko. Nie, nie, krzesła nie bierzemy, krzesła nie bierzemy. Co oni robią? Obrzezać go będą. Dziewczyny, nie bądźcie gorsze. Ciekawe, która której skoczy na, na, na biodra, no. Jeszcze dwadzieścia sekund. Zobaczcie, co się dzieje, zobaczcie, panowie. Rock, baby, do, baby, rock and roll. Eo. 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 Dziękujemy, dziękujemy. No! Yeah! Stajemy w rzędach, stajemy.
Nikt nie tańczył w parach, więc zero zero.
Remis, proszę państwa, remis, tak, pani młoda?
No, nikt nie tańczył w parach, no.
No i kochani, o to chodzi, pani tańczyła w parach, ale i tak panią przytłoczyli tam, że pani nie było. My mali mamy przerąbane, nie? Ale nie szkodzi, proszę panią. Uwaga, mamy remis, czyli ostatni taniec finałowy. Mamy remis ogólnie w drużynach i ten taniec wyłoni zwyciężczynię lub zwycięzców, ale również może być remis i może być dogrywka. Dogrywka jest zarąbista, jakby co. Więc uwaga, uwaga, Mariusz, gdzie jedziemy?
Słuchajcie, wracamy do Polski.
A w Polsce tańczymy?
Łobera.
Tańczymy oberka, więc uwaga, zobaczymy, jedziemy do Łowica i jedziemy tam, ale w parach, koniecznie, zasuwamy. Ale się rozjuszyli, nie? Panowie, za ręce się bierzemy, za ręce. Dziewczęta również za rączkę trzymają, tak? O, tu zobaczcie, jak obera dają. Co on urodziny ma, czy co tam jest? A zobaczcie tu jak już. Dziewczyny, zobaczcie, co faceci zrobili. Jak dwie dziewczyny podniosą kiecki do góry, to będzie... Będą się mogli z wami zrównać. No ciekawe, jak dziewczynce na to, dziewczyny. Zobaczcie. Ciekawe, które się odważą. To jest oberek łowicki? Kurwa. Trzech.
Ja piórkuję. Kochani, ja proponujemy, jakie on ma zajebiste majtki, ty. Dziękujemy! E, chciałem powiedzieć, że pani młoda bardzo prosi od tego kolegi tam w tych czarnych gaciach, żeby te to, co ma na nogach, pożyczył młodej na noc poślubną. Pani młoda lubi takie gadżety. A pejcza nie masz tam gdzieś może ze sobą dzisiaj przypadkiem? Szanowni Państwo, to uwaga, uwaga. Zapytanie konkretne do Państwa młodych. Kto wygrał tą konkurencję już ogólnie?
Zróbmy remis, będzie ciekawiej. Ja chcę więcej widzieć.
Remis.
Remis, proszę Państwa! Ale słuchajcie, poczekajcie. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Panowie, stajemy równo w rzędzie. Stajemy, no, to młodzi decydują. Dzięki Bogu ja nie muszę. Hej! Zasłaniam ci? Panowie, nie podchodzimy, chodzimy. Dziewczyny, słuchajcie. Dziewczyny, troszkę do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Uwaga. Hej, tam gdzieś za czarnej wody siada na nią kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej. Uwaga, dziewczyny, refren i hej! Panowie, nie! Same dziewczyny. Jeszcze raz, dziewczyny, same dziewczyny. I uwaga, zatrzymujemy się. Stop! Słuchajcie teraz, panowie. Pięknie dziewczyny dały czadu, ale stajemy równiutko. Panowie, ja śpiewam drugą zwrotkę, a wy refren, więc uwaga, zaczynamy. Żal za dziewczyną, za się refren Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już się nigdy nie... Panowie i... Ja cię...
I stop! Proszę bardzo, było nieźle. Panowie, cofamy się do tyłu leciuteńko. I teraz uwaga, najważniejsza... E, ja wiem, że dziewczyny mają słabszy ten głosik, no ale nie szkodzi. Jakie tam nie fair? A kiedy, a kiedy życie było fair? Teraz uwaga! Najważniejsza rzecz. Ja śpiewam trzecią zwrotkę, a wy, kochani, wszyscy jednocześnie razem refren. I zobaczymy teraz, kto kogo przekrzyczy. Poproszę Mariusz trzecią zwrotkę. No dziewczyny, użyjcie swoich wysokich tonów, jak podczas wiecie czego, nie? No to wtedy będzie wiadomo. No to uwaga, zaczynamy. Wina, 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 wina daj się, a jak umrę, pochowaj się na zielonej Ukrainie przy kochanej. I wszyscy! Jeszcze głośniej, jeszcze jeden refren i hej! Dziękujemy! Proszę panią, bębenek mi pierdachnął, jak tu pani mi krzyknęła. Szanowni Państwo, kto według Państwa młodych wygrał całą konkurencję śpiewaną i taneczną?
Panowie.
Jestem posłuszna.
Panowie wygrali, taka jest decyzja Państwa młodych. Ale dziewczyny, poczekajcie, jest super nagroda. Drużyna, która zajęła zaszczytne pierwsze miejsce, bierze pod pachę każdą z dziewczyn i idzie z nią do stołu wiejskiego napić się za zdrowie Państwa młodych. To jest nagroda. Brawo dla Was, dziękujemy serdecznie.